Pierwsze medytacje można porównać do samolotu po lądowaniu. Wszyscy pasażerowie wstają naraz i każdy chce wyjść jak najszybciej i każdy w tym samym momencie. Ale wyjście jest tylko jedno i jedna osoba naraz może przez nie przejść. A ty jesteś takim stewardem i obserwujesz tych wszystkich pasażerów. Teraz wyobraź sobie, że przez wiele lat prawie żaden pasażer nie opuszczał samolotu i po każdym lądowaniu raczej tych pasażerów przybywało, a nie ubywało. Teraz, gdy chcesz ich wypuścić, masz problem, bo jest ich zbyt wielu. Ten samolot to twój umysł, a pasażerowie to twoje myśli. W twojej głowie pojawia się chaos i okazuje się, że twoich myśli, czyli tych pasażerów, jest więcej niż się spodziewałeś, bo do tej pory nie zwracałeś na nich uwagi, byłeś zbyt zajęty wszystkim innym, co się codziennie naokoło ciebie dzieje. Wypuszczenie ich wszystkich będzie wymagało kilku podejść lub jednego bardzo długiego. Stąd bardzo wiele osób, które próbują medytować po raz pierwszy, nie są w stanie się wyciszyć, bo po pierwsze nigdy tego nie robiły, więc po prostu jeszcze tego nie potrafią i po drugie ich umysł jest przepełniony myślami, więc najpierw stara się wypchnąć te myśli z siebie. Dlatego medytując po raz pierwszy lub robiąc to bardzo rzadko, będzie się odbywała w twojej głowie taka gonitwa myśli. Umysł będzie się oczyszczał z niepotrzebnych myśli, które się w nim nazbierały. Jednak to jest normalne, więc nie zniechęcaj się tym, jeśli tak się dzieje, to jest to wręcz dobry znak. To oznacza, że faktycznie tej medytacji potrzebujesz i bardzo dobrze, że podejmujesz próby.